Z biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Oj nie, ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Stajemy na tych samych polach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że do celu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pięść dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli, w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz dla ciebie, chodź, naprawimy wszystko. Chodź, naprawimy wszystko.